Ostatnio miałem taką smutną konsultację. Pewien tutaj chłopak opowiadał mi o tym, jak jego żona powiedziała mu, że chce się rozwieść. Oczywiście to nie była jego wina, ona właściwie go zdradzała, spotykała się z jakimś tam kolegą po pracy. I wiesz, zaskakujące jest to, przynajmniej dla tego kursanta, że ona obarcza go poczuciem winy za to wszystko, że to jest jego wina, teraz go straszy, będziesz mi musiał oddać wszystkie pieniądze, jesteś mi winny pół mieszkania, będziesz mi spłacał to wszystko do końca życia. Facet jest przerażony, dzwonił do mnie i zapytał mnie o radę, co ma zrobić w tej sytuacji, bo on się boi, że straci dziecko, że będzie musiał jej płacić ogromne alimenty. Prawda jest taka, że jeśli się boisz i ulegasz tej presji ze strony kobiety, tej histerii, a często wiadomo, że kobiety typowo narcystyczne uwielbiają zastraszać, bo jeśli ona krzyczy, wydziera się albo szantażem próbuje wymusić na tobie pieniądze czy jakąś decyzję, no to nie jest to kobieta stabilna do końca psychicznie, emocjonalnie, ale też musisz wiedzieć, że zazwyczaj jeśli chodzi o narcyskę, to wszystko rozbija się o huki, o żale, o pretensje i o to, żeby cię zastraszyć. Jeśli nie dajesz się w ten sposób zaskoczyć, jeśli nie dajesz się w ten sposób szantażować, tylko mówisz do kobiety, podzielimy się tak, że będzie odpowiednio dla mnie i dla ciebie, to tak naprawdę ona nie ma na ciebie żadnego wpływu. Jeśli kobieta widzi, że ty się nie boisz, jesteś konkretnym facetem, który jest w stanie postawić jej się i powiedzieć konkretnie, co chcesz osiągnąć, uzyskać, na czym ci zależy i że się jej nie boisz, to ona nie ma żadnego wpływu na ciebie. Pamiętaj, że narcyska czy kobieta toksyczna żywi się strachem faceta. I jeśli jesteś mężczyzną, który jest przerażony, że ci powiedziała, że odchodzi, że ci dziecko zabierze, że cię zniszczy i ty się godzisz na ustępstwa, oddajesz tej kobiecie, nie wiem, pół swojego domu, płacisz jej ogromny haracz, dajesz jakieś alimenty pod stołem, które jej się w ogóle nie należą, to tak naprawdę szkodzisz tylko sobie. A szkodzisz sobie, bo boisz się tej kobiety i boisz się konsekwencji tego, że mogłaby ci zaszkodzić albo narobić problemów. Miałem mnóstwo konsultacji, gdzie wytłumaczyłem facetowi, mężczyźnie, który miał tego typu problem, że nie warto się bać. I tak naprawdę nieraz warto się postawić kobiecie, która próbuje cię szantażować, która próbuje cię ubezwłasnowolnić albo zmanipulować. Tak naprawdę, kiedy masz tą męską osobowość, nie dajesz sobie budować poczucie winy, mówisz do kobiety, nie będę dawał się zastraszyć, jeśli to ci nie pasuje, no to niestety będziemy walczyć w sądzie, ja postawię na swoim, to bardzo często ta kobieta z powodu braku logicznych argumentów i dowodów, czasami nawet w trakcie rozprawy sądowej, polegnie i ty będziesz zwycięzcą. Miałem mnóstwo tego typu konsultacji, gdzie facetowi udało się zyskać opiekę nad dzieckiem, czy tak naprawdę zmniejszyć zasądzone alimenty. I to jest kwestia tylko i wyłącznie odpowiedniej postawy, sposobu myślenia i podejścia do kobiety, ale jeśli ty się boisz tego, że ona cię zniszczy, bo ona cię zastrasza i ci mówi, że ci wszystko zabierze, że ty dziecka nie zobaczysz, to tak naprawdę jesteś kontrolowany przez swój własny strach i niestety, ale kobieta będzie cię w ten sposób manipulować. Jeśli ona zobaczy, że ty się boisz, że ty się stresujesz rozwodu, rozstania, to jest po tobie, no i musisz wiedzieć, że zostaniesz bezczelnie wykorzystany do celów kobiety i tak naprawdę jeszcze przez długi czas możesz być dojony z kasy, możesz być wyciskany z pieniędzy, wykorzystywany do różnych celów. I wiecie co, czasami to jest naprawdę obrzydliwe, że kobieta rozwiodła się z facetem, a ona dalej go zmusza do tego, żeby ponadczasowo zajmował się dziećmi, żeby przynosił, przywoził jej dużo <laughs> więcej pieniędzy, bo ona uważa, że jej się to należy i nie musi pracować, nie musi na siebie zarabiać, chociaż jest dorosłą kobietą, która powinna też wnosić jakąś wartość do społeczeństwa, która powinna się utrzymywać. Więc warto wziąć to pod uwagę. Jeśli ulegniesz tej presji ze strony dziewczyny, jeśli będziesz się bać, że coś stracisz, że przegrasz, że ona cię będzie szantażować, oskarżać o coś, czego nie zrobiłeś, a to są już różne sytuacje, różne sprawy. Miałem takie historie, gdzie kobieta cały czas zgłaszała faceta do urzędu skarbowego, skarżyła na policję, pisała jakieś donosy, że on bije swoje dzieci. No to oczywiście koniec będzie niepewny, przegrasz. No i tym bardziej jak kobieta zauważy, że ty ustępujesz jej raz, drugi raz, trzeci raz, ona po prostu będzie bardzo na ciebie wpływać w ten sposób za pomocą szantaży emocjonalnych i wywoływania presji. Jeśli natomiast kobieta zauważy, że ty się nie boisz, nie ustępujesz, a wręcz idziesz do przodu i zbierasz dowody na temat problemów, które ci stwarza w życiu, to tak naprawdę to ty możesz tutaj wygrać całą sprawę. Bo oczywiście jeśli potem dowiedziesz w sądzie, że twoja żona cię biła, manipulowała, kłamała, zdradzała, to ona będzie stratna, a nie ty. Dlatego warto się zabezpieczać i warto być nieufnym w stosunku do kobiety, z którą się rozwodzisz, rozstajesz. Właśnie wtedy kobieta często zbiera na ciebie dowody, papiery albo próbuje stwarzać tego typu sytuacje, żebyś ty stał się uległy.
I nie możesz sobie na to absolutnie pozwolić, jak się czujesz zastraszony, jak się boisz tego, co się wydarzy, że ona ci zniszczy życie, to ten strach spowoduje tak naprawdę jeszcze więcej kłopotów, bo tak jak mówię, no, będziesz podatny na sugestie kobiety, na jej komendy, rozkazy, na jej zachcianki, a to się często nigdy nie kończy. Bo nawet jak dasz jej jakieś pieniądze pod stołem, co tak niejednokrotnie bywa przy rozwodzie, chcesz się dogadać, to większość kobiet nie jest honorowa. Weźmie te pieniądze i potem za chwilę ona znowu przyjdzie do ciebie, przyjedzie i będzie prosić o kolejne pieniądze, o samochód, o pół domu, kto wie o co jeszcze. Dlatego musisz stawić czoła kobiecie. Musisz jej pokazać, że się nie boisz i że to ty jej narobisz problemów, oczywiście zgodnie z prawem, jeśli ona będzie postępowała tak, że będzie próbowała ci zniszczyć życie. To jest oczywiście bardzo istotne w przypadku kobiet narcystycznych, które, tak jak mówię, żywią się strachem i kiedy widzą, że ty się boisz, to taka kobieta będzie chciała ci tak mocno dowalić, żebyś to robił wszystko pod jej dyktando i żebyś jeszcze pożałował za to, że w ogóle się z nią spotykałeś, byłeś, że macie razem dziecko. Niestety, ale w wielu tego typu sprawach tak to wygląda, więc już nie będziesz tym przyjacielem kobiety, który się z nią może dogadać, który może pójść z nią na kompromis. Jeśli wszystko poszło na noże, metaforycznie rzecz ujmując, to nie masz wyboru i też się musisz bronić i nie możesz się bać tego, co mówi kobieta. Nie możesz się bać, nie możesz się dawać zastraszać, bo inaczej twój związek się może nie tylko skończyć tragicznie w skutkach, bo potem będziesz płacił jej wysokie odszkodowania, alimenty, czy po prostu będziesz dawał się szantażować, ale oczywiście nie ułożysz sobie nawet potem życia z nową kobietą, bo będziesz tak zagubiony, będziesz miał tak niską samoocenę, że trudno ci będzie się podnieść po tej całej historii związku. Jak chcesz się nauczyć, co musisz zrobić, żeby się odbudować, żeby być tym atrakcyjnym facetem dla kobiety, polecam mój kurs Emocjonalne turbo doładowanie w rozmowie z kobietą. Tylko do dzisiaj do północy, 65% taniej. Pobierz sobie najlepszy materiał, jaki zrobiłem na temat emocjonalnej rozmowy. Jak posłuchasz, jak można rozmawiać z kobietami, co można im mówić, jak można wykorzystywać negatywne emocje w rozmowie, to sam zobaczysz, jakie to łatwe, jak możesz wpływać na kobietę, która nie jest ci przychylna i która tak naprawdę chce ci nawet zaszkodzić, tak? Dzięki tej wiedzy bez trudu będziesz angażował emocjonalnie kobiety w rozmowę, nauczysz się podrywu, nauczysz się, jak zdobyć emocjonalne zainteresowanie kobiety. Najlepszy materiał na temat emocjonalnej rozmowy, jaki zrobiłem, tylko do dzisiaj do północy, 65% taniej, pobierz sobie koniecznie, bo dzisiaj o północy podnoszę cenę, a cały ten materiał jest rewelacyjny. Polecam, dzisiaj podnoszę cenę.